Letnie Grand Prix dwa tysiące dwudziestego trzeciego zakończyło się już siódmego października i mieliśmy takich dwóch bohaterów, którzy poradzili sobie podczas tego letniego sezonu, jakkolwiek na to spoglądać, oczywiście to były tylko przygotowania, ale dwóch zawodników szczególnie według mnie wyróżniało się podczas tego letniego sezonu i oczywiście są to Władimir Zografski, reprezentant Bułgarii, i Gregor Deschwanden, reprezentant Szwajcarii. Oczywiście oprócz tematu letniego Grand Prix poruszę także jeszcze wybór, prawda, Apoloniusza Tajnera jako nowego członka w polskiej polityce, bowiem Apoloniusz Tajner dostał się do Sejmu, zresztą shorta nagrałem o tym. No i oczywiście przedsmak przed sezonem zimowym i moje typy na ten sezon zimowy, także myślę, że to będzie dobry prognostyk i dobry też temat tutaj na kanał, żebyśmy mogli sobie podyskutować. Dobry wieczór, Wojciech Gądek, kanał Przedskoczek, kłaniam się bardzo nisko i może zacznę najpierw od pierwszego zagadnienia, czyli dwóch bohaterów letniego cyklu Grand Prix, Władimira Zografskiego i Gregora Deschwandena. Ci zawodnicy bardzo obficie spędzili to lato, bo startowali niemalże w każdym konkursie i tak naprawdę pokazali, że będą najprawdopodobniej, przynajmniej no to też jest powiązane z moimi typami na zimę, Władimir i Gregor będą zawodnikami, którzy będą tam pukać gdzieś do, do tej czołowej dziesiątki. Czy wygrają jakiś konkurs, tudzież staną na podium albo będą w pierwszej piątce, trudno jest mi w tej chwili wyrokować. Natomiast sądząc po tym letnim sezonie i po tym, w jaki sposób ci dwaj zawodnicy zakończyli, Władimir wygrał, a Gregorowi Deschwandenowi naprawdę niewiele zabrakło, żeby po raz pierwszy w karierze sięgnąć po te letnie trofeum. No ktoś powie za chwilkę, że letnie trofeum to jest takie nic nieznaczące, ale z drugiej strony dla reprezentanta Bułgarii, Władimira Zografskiego, podopiecznego Grzegorza Sobczyka, to na pewno było bardzo duże osiągnięcie, tym bardziej, że po raz pierwszy w historii Bułgar wygrał cały letni sezon. Ja myślę, że obok takich zawodników jak Stefan Kraft, Halvor Egner Granerud, Dawid Kubacki, Kamil Stoch, który powrócił po chorobie w końcu do treningów, zresztą post na Instagramie wrzucił, więc możecie na pewno na jego oficjalnym profilu Kamil Stoch Official znaleźć. Natomiast wracając do reprezentanta Bułgarii, no bardzo duże postępy zrobił Burga, Bułgar w porównaniu do tego, co oglądaliśmy kiedyś. Pamiętamy jego przebłysk formy w sezonie dwa tysiące dwunastym trzynaście, no i też wysokie miejsca w letnim cyklu Grand Prix w dwa tysiące jedenastym roku. Natomiast po dłuższej przerwie i dopiero w momencie, kiedy Polak zaczął trenować Bułgara, no to w końcu zaczęło się wszystko to układać. Tym bardziej, że skoki w Bułgarii nie są specjalnie popularne, ale mam nadzieję, że przykład Władimira Zografskiego da nam odpowiedź, no i też na, na, to, na, na takie zasadnicze pytanie, czy w Bułgarii te skoki narciarskie się rozwiną, czy będą inni zawodnicy, którzy będą próbowali iść w jego ślady, czy też raczej w Bułgarii skończy się tylko na Władimirze Zografskim, choć w Fiskapie jednego Bułgara widziałem, innego poza Władimirem Zografskim, żeby było ciekawie. Nazwiska niestety nie pamiętam, bo jest dosyć trudne dla mnie do zapamiętania. W każdym razie jak wejdziecie na portal skijumping kropka p l i tam na zawody Fiskapu w Filach, jak dobrze pamiętam, nie w Willach, tylko w Filach, o tym też mogę parę słów powiedzieć, to generalnie tam właśnie startował ten Bułgar, drugi Bułgar po Władimirze Zografskim, więc jak na duety, to jak znalazł, ale no tam ten drugi musi mieć przynajmniej jeden jakiś tam punkt, chociażby w, nie wiem, czy w letnim cyklu, bardziej w Pucharze Kontynentalnym, żeby móc dożywotnie prawo startu w zawodach Pucharu Świata sobie wywalczyć. Więc zobaczymy, jak poradzi sobie Bułgar Władimir Zografski. Natomiast jeśli chodzi o Gregora Deschwandena, no to widać, że on ewidentnie robi progres. Rune Velta, który został stosunkowo niedawno trenerem ekipy Helwetów, no widać, że pod jego okiem Gregor Deschwanden naprawdę zaczyna super sobie radzić. Letni sezon pokazał, że Gregora stać na dobre skoki. Oczywiście pomijam fakt Klingenthal i pomijam też fakt Hinzenbach, aczkolwiek no tam jednak były dwa konkursy i razem z Zografskim byli bardzo, bardzo blisko. No w każdym razie tych dwóch zawodników na pewno stać na dobre miejsca, na czołówkę. Zobaczymy, okaże się podczas zimy. Puchar Świata rusza dwudziestego czwartego listopada od kwalifikacji, treningów i kwalifikacji na Ruka Tunturi w Kuusamo. Będzie to pierwszy konkurs w nowym sezonie. Natomiast dwudziestego piątego pierwszy konkurs indywidualny i dwudziestego szóstego najpierw będziemy mieli kwalifikacje, po czym przejdziemy już płynnie do konkursu. No i oczywiście tutaj na kanale Przedskoczek te transmisje będą. Jeżeli chodzi o ten pierwszy weekend z Pucharem Świata, także tutaj od początku sezonu będziemy mocno cisnąć i mocno trzymać rękę na pulsie, aby każdy konkurs, nawet jeżeli nie skomentowany, to chociaż omówiony, bo taki też i mam plan na ten kanał, przynajmniej na zimę. Zobaczymy. Druga kwestia, Apoloniusz Tajner i jego dostanie się do Sejmu. Apoloniusz Tajner to jest postać bardzo dobrze znana, postać publiczna, która została zapamiętana przez kibiców skoków narciarskich jako osoba, która sta- stoi, czy też stała za sukcesami naszego wielkiego mistrza Adama Małysza.
I jak pamiętacie, trzy kryształowe kule z rzędu zdobyte przez Adama dzięki właśnie też tutaj współpracy całego teamu, bo nie tylko samego Apoloniusza Tajnera oczywiście, ale jednak Apoloniusz Tajner był jednym z tych właśnie ludzi, którzy popchnęli Adama do przodu w kwestii też pozostania naszego czterokrotnego mistrza świata w skokach narciarskich. Natomiast no, lata lecą, pan Tajner nie jest już prezesem Polskiego Związku Narciarskiego, bo od zeszłego roku tym prezesem jest Adam Małysz oczywiście, czyli podopieczny Apoloniusza Tajnera. Natomiast Polo Tajner teraz poszedł w innym kierunku, w kierunku polityki, ale ja myślę, że on bardziej będzie chciał rozwinąć sport i to, to przyświeca jako główny cel tego człowieka, by być w tej polityce. Ja, wiecie, nie lubię poruszać tematów politycznych, ale jeżeli ktoś ze świata skoków narciarskich próbuje brać się za politykę, no to nie można tego tematu ominąć, a ja jako, mam nadzieję, przyszły dziennikarz, no każdy temat jednak poruszyć muszę. Z drugiej strony obok Apoloniusza Tajnera z, z ramienia Koalicji Obywatelskiej starał się także o mandat poselski Jakub Kot. No ale niestety Kubie Kotowi się nie udało zdobyć tego mandatu. Z jednej strony ja się bardzo cieszę, bo jednak ja bardzo Kubę cenię, bardzo lubię za tę jego energiczność, za te wszystkie wypowiedzi, za te mądre, logiczne. On wie dosłownie po każdym na przykład konkursie w zeszłym sezonie potrafił bardzo dobrze określić, w jaki sposób na przykład, jak nie wiem, Paweł Wąsek ma poprawić swoje skakanie, albo na przykład jak, jakie pozytywy można, znale- można było znaleźć w skokach, nie wiem, Aleksandra Zniszczoła, Piotrka Żyły, Dawida Kubackiego, no nieważne. W każdym razie no, Kuba, który trenował skoki, chciał z ramienia też Koalicji Obywatelskiej dostać się do, do Sejmu, ale mu się nie udało, więc musi Kuba nadal działać aktywnie, a to, czy dostanie się, to już niestety jest inna kwestia, której już raczej poruszać nie będę. No, chyba że znowu zacznie kandydować, no to wtedy wróci temat Kuby Kota i jego ewentualnego akcesu do, do polityki. No właśnie, więc tak, Zografski, Deschwanden są omówieni, pan Tajner z Kubą Kotem też są omówieni, no i kolejny temat to to, że zbliżają się letnie Mistrzostwa Polski w Szczyrku. No i teraz pytanie, kto tym mistrzem Polski zostanie? Może dla osób, które nie wiedzą, to trzeba powiedzieć, że w Szczyrku będą zamontowane tory lodowe, czyli będziemy mieć taką hybrydę, która przygotuje skoczków do wyczucia właśnie torów najazdowych, bo przecież na Ruka Tunturi w Kuusamo tam jest piękna zima, I już od razu pierwsze skoki na śniegu właśnie na Ruka Tunturi będą. Ponieważ Wisła jest w dalszym ciągu w przebudowie skocznia imienia Adama Małysza i no myślę, że do turnieju polskiego organizatorzy zdążą, wyrobią się w terminie z renowacją tej skoczni Wisły Malinki, to na Ruce będziemy mieli początek Pucharu Świata, tak jak już wspominałem, dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego listopada to są te dni, w których rozpocznie się karuzela Pucharu Świata. No i początek Pucharu Świata do Kuusamo też powraca po wielu latach, bo o ile pamiętam ostatni początek sezonu w Kuusamo, możecie mnie poprawić, to był sezon dwa tysiące szesnasty siedemnasty, kiedy, kiedy to dobrze skakał Maciej Kot, który w końcowej klasyfikacji zajął piąte miejsce, tak dla przypomnienia. Natomiast ja pam jeszcze próbuję sobie przypomnieć, czy gdzieś jeszcze Ruka zaczynała te zawody, bo przez jakiś czas był Niżny Tagił, w Rosji była Wisła, u nas potem Klingenthal, jeszcze we wstępnych kalendarzach na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty jest Lillehammer wstawione jako prawdopodobne miejsce, w którym skoczkowie rozpoczną sezon z Mistrzostwami Świata w Trondheim. Natomiast w nadchodzącym sezonie zimowym będziemy mieli oczywiście Ruka Tunturi w Kuusamo, wiadomo, początek, później Lillehammer i tak sobie dojedziemy do Engelbergu, tego magicznego Engelbergu, po czym po świętach ruszamy na turniej czterech skoczni, który tu będzie na kanale Przedskoczek oczywiście także transmitowany. Potem turniej polski, Wisła Szczyrk Zakopane i Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich na skoczni w Kulm. I tam właśnie będziemy się kierować jako obok turnieju czterech skoczni drugą główną imprezą sezonu. No i może wreszcie Kamil Stoch coś podziała, może uda mu się w końcu coś wywalczyć, bo yy, przypomnijmy, że mistrzem świata w lotach narciarskich został Marius Lindvik w Vikersund w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No i tam na skoczni w Kulm będzie tego tytułu bronić. No właśnie. No i teraz typy na sezon zimowy. Myślę, że w dużej mierze Halvor Egner Granerud będzie na pewno takim jednym z kandydatów do, do zajęcia wysokiego miejsca w Pucharze Świata. Przypomnę, że Norweg będzie bronił kryształowej kuli, którą wywalczył w poprzednim sezonie, ale po upadku na jednym z treningów niestety to Halvor musiał sobie przypomnieć najpierw, jak się skacze, tak? A potem dopiero w Klingenthal było widać, że no, to były dobre skoki, ale na pewno jeszcze nie na takim etapie, żeby rywalizować na wysokim poziomie o zwycięstwa w zawodach Pucharu Świata. Natomiast kolejnym faworytem jest na pewno Stefan Kraft, bo Kraft znowu zaczyna się odbudowywać. I co ciekawe, jeżeli Kraft faktycznie będzie tak mocny, jak o nim No przynajmniej na różnych portalach się dowiedziałem, że Kraft jest w dobrej formie, tutaj też dobre występy w letnim cyklu Grand Prix pod koniec, kiedy brał udział chociażby w Hinzenbach, tudzież także w Klingenthal. No to, to jest dobry prognostyk dla reprezentantów Austrii, którzy mieli, będą mieć u siebie w domu Mistrzostwa Świata w lotach i Kraft będzie jednym z faworytów do zdobycia medalu, kto wie czy złotego, a i też całego Pucharu Świata. Kolejnym takim zawodnikiem może być Andrzej Laniszek, który w poprzednim sezonie też miał dobre występy. Oczywiście przeskoczył Dawida Kubackiego z wiadomych względów, prawda, na podium Pucharu Świata. No i oczywiście idąc już tym tropem, wiadomo, że kolejnym faworytem będzie także Dawid Kubacki. Ale ja myślę, że też ten sezon letni pokazał, że i Piotrek Żyła tutaj sroce spod ogona nie wypada, używając kolokwializmu, więc stać pewnie będzie i Piotrka na dobre występy. Liczę na to, że Aleksander Zniszczoł i Paweł Wąsek doszusują do tej grupy, tak samo jak Janek Habdas, Adam Niżnik, tudzież też Marcin Wróbel, bo my mamy zawodników młodych, którzy no, będą w stanie już na pewnym poziomie rywalizować. Oczywiście, tak jak Tomasz Thurnbichler zapowiadał, musi być wymiana międzypokoleniowa, bo bez tego ani rusz. A przecież wiecznie Dawid Kubacki, Piotr Żyła, Kamil Stoch no, skakać nie będą. Aleksander Zniszczoł jest w moim wieku, więc to też parę lat jeszcze może pewnie poskakać. Choć jak wiadomo, Noriaki Kasai, który jeszcze nie zakończył kariery i w dalszym ciągu próbuje powrócić do skakania, do Pucharu Świata, to oczywiście ja za Japończyka bardzo mocno trzymam kciuki, to jest to dowód na to, że jednak wieku, granica wieku skoczka narciarskiego, tudzież kariery profesjonalnej, no ta granica w dalszym ciągu się oddala, w sensie na przykład powiedzmy może być taki Manuel Fettner, który bardzo dobre występy zanotował w ostatnich konkursach letniego sezonu i on też jest jednym z takich kandydatów do zajęcia w top dziesięć Pucharu Świata właśnie w miejsca w tej czołówce klasyfikacji. Oczywiście nie można zapominać o Ryoyu Kobayashim, który jest bardzo groźny i potrafi w niektórych momentach zaskoczyć. No i też myślę, że Ren Nikaido, który był trzeci w minionym sezonie letnim, też będzie w tym, w tej gronie zawodników, którzy będą walczyć, bić się o wysokie miejsca. Podobnie jak Daniel Tschofenig, podobnie jak Jan Hörl, no nie wiem, czy kogoś pominąłem, no, no Niemcy pewnie, Markus Eisenbichler, Karl Geiger, może Philipp Raimund, który w miarę też można powiedzieć dobrze skakał, chociaż wiemy, że Filipa, Filipa Raimunda stać na bardzo dobre skoki. No pamiętamy ten Moment, w którym przeskoczył Skalitę w Szczyrku i to było niebezpieczne. Myślę, że Luka Roth tak do piętnastki, top piętnaście, top dwadzieścia może tutaj doskoczyć. Zobaczymy, w jakiej formie pojawią się też Włosi. Myślę, że inni Norwegowie oprócz Graneruda też będą tutaj walczyć o wysokie lokaty, na przykład Robert Johansson, Daniel Andre Tande, Marius Lindvik na przykład, czy Johan Andre Forfang, który celuje w Mistrzostwa Świata w Trondheim u siebie. Wprawdzie Forfang jest z Tromsø, ale to jest bardzo blisko Trondheim, więc, więc tak naprawdę to będą domowe mistrzostwa dla niego. No i może któryś z Finów. Może Antti Aalto, może Eetu Nousiainen gdzieś tam w, te, w tym top dwadzieścia się znajdą, bo wiemy, że Mika Kojonkoski wrócił z powrotem, nie tylko trenuje dwóch Chińczyków, jak również pomaga fińskim skoczkom powrócić do tego dawnego blasku, ale to jest bardzo trudne zadanie, więc zobaczymy. No i zobaczymy oczywiście, jak Stefan Horngacher będzie się tutaj prezentować, jeżeli chodzi oczywiście nie tylko o jego podopiecznych, ale przede wszystkim o niego samego, bo Niemcy chcą go zatrzymać jak najdłużej w swojej kadrze, a wiemy, że to jest znakomity warsztat, jeżeli chodzi o Stefana Horngachera. Także moje typy znacie, wszystkie tematy omówione, więc kto jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam, oczywiście jest na to odpowiedni moment. A jeżeli ktoś jest na to zbyt leniwy, to mogę jeszcze wrzucić linka w razie czego, żeby gdzieś na, na przykład na grupie Skokomaniaków albo na grupie facebookowej Przedskoczek, żebyście mieli tam link, żeby tutaj bezpośrednio na kanał trafić. No i zachęcam oczywiście do tego, żebyście w dalszym ciągu obserwowali moją działalność, ale polecam także zajrzeć na kanały Świat Okiem Dziennikarzy, M K Sport News, prawda, Prestigigator. To są kanały, które bardzo dobrze się rozwijają. Oczywiście K N, kanał o skokach narciarskich Krzysztofa Niedzielana też jest godny polecenia, także zapraszam również i na tamten kanał. No i oczywiście zapraszam także na kolejne transmisje. Z Mistrzostw Polski może być problem, ale sezon zimowy już raczej takim problemem nie będzie. Także dziękuję za uwagę, kłaniam się bardzo nisko, pozdrawiam wszystkich tutaj z Łodzi, z rejonu Stare Polesie, prawda? No i zachęcam do tego, żebyście jeszcze wpadali. Może któregoś dnia zorganizujemy sobie live'ika, no i w końcu, tak jak obiecany, miał być Puchar Widzów we wrześniu, ale niestety sporo się rzeczy u mnie pokomplikowało. Sami widzicie, też musiałem się przenieść do nowego miasta i tak dalej. Więc myślę, że w najbliższym czasie postaram się w końcu, jak zyskam tylko mocniejszy internet, żeby nie przerywało transmisji, wówczas sobie to spokojnie zrobimy. No i oczywiście każdy z Was sobie będzie mógł wybrać odpowiedni strój, wybierzemy sobie skocznie i ruszymy do yy, takiego relaksu, no i interakcji oczywiście mojej z Wami. A jeżeli jeszcze ktoś będzie chciał na przykład korepetycji z niemieckiego albo z angielskiego, no to zachęcam oczywiście kontakt przez Facebooka, przez Skype'a. Również na moim profilu facebookowym jest też link do Teamsa, Microsoft Teams, jeżeli znacie taką aplikację, tam też możecie wejść w ten link, no i oczywiście mnie znaleźć, dołączyć do, do tej grupy, którą utworzyłem. No i zachęcam oczywiście, koszt jest trzy dychy za angielski, pięć dych za niemiecki. Myślę, że to jest dobra i uczciwa cena, tym bardziej, że z chęcią pomogę każdemu, również nie tylko uczniom, ale też studentom, ci, którzy przygotowują się do jakichś egzaminów albo potrzebują na przykład języka, żeby, nie wiem, w pracy sobie poradzić albo za granicę będą jechać, to oczywiście z chęcią zachęcam do kontaktu. Także trzymajcie się. Cześć!